W tym odcinku dowiemy się, jak modyfikować nasz inspektor, jak możemy dodać mu nowe okienka e, oraz jak wyświetlić dodatkowe informacje. Często w trakcie tworzenia gry e, chcielibyście testować dużo rzeczy, e, dużo skryptów i w wielu przypadkach, gdy gra jest większa, czas włączenia gry jest bardzo długi. Chcielibyśmy niektóre rzeczy załatwić z poziomu inspektora. Zanim jeszcze włączymy grę, chcielibyśmy coś zrobić. E, Naszym dzisiaj przykładowym zadaniem będzie uporządkowanie tych aut, tak żeby stały jak na parkingu, żebyśmy zorganizowali te auta e, w parking. Do tego użyjemy naszego nowego okienka, napiszemy nasze własne okienko, w którym będziemy mieli tę metodę, która e, sprawi, że auta będą ustawione w linii i dodatkowo rozszerzymy naszą kochaną piłkę, którą używaliśmy już wiele razy, o dodatkowe funkcje inspektora. Żeby napisać nowe okienko, utworzymy nowy skrypt. E, Jednak będą to skrypty edytorowe. Chcielibyśmy, żeby te skrypty były trochę w innym miejscu niż nasze wszystkie, żeby były lepiej odróżnialne. E, Stwórzmy folder, nazwijmy go editor. Oczywiście jestem w folderze ze skryptami, scripts, editor, nowy skrypt i tak jak mówiliśmy, to będzie parkowanie. E, Napiszę więc parking window. Czekamy, możemy włączyć skrypt. Jesteśmy już w naszym parking window i pierwsze, co chcielibyśmy zrobić, to po prostu wyświetlić nasze okienko. Zobaczyć, czy będzie to w jakikolwiek sposób działać. Żeby to uczynić, nie będziemy dziedziczyć po MonoBehavior. Musimy dziedziczyć, dziedziczyć po innej klasie. E, Na początku musimy napisać na górze using Unity Editor, e, zaimportować ten pakiet, z którego będziemy brali wszystkie nasze najpotrzebniejsze metody i zmieniamy MonoBehavior na Editor Window. Ok, teraz możemy zapisać, wyrzucić start i update, na razie nam się nie przydadzą. Jak zapiszemy skrypt, nic się nie stanie, on się nigdzie tutaj nie pojawi, ponieważ na początku musimy zadeklarować, gdzie, y, gdzie chcemy nasze okienko wyświetlić, w jaki sposób. Najlepszym sposobem na chwilę obecną, myślę, będzie dodanie nowej opcji e, w tutaj okienku Window. Jak klikniemy listę rozwijalną Window, chcielibyśmy widzieć też nasze, nasze okienko do wyświetlenia. Przejdźmy do skryptu. Żeby to zrobić, piszemy nagłówek menu item. I teraz menu item musimy podać, w jakim okienku, pod jakim przyciskiem chcie-, chcemy, żeby nasze, e, nasze, nasze okienko było pokazane. Napiszemy window, ponieważ chcemy dokładnie odnieść się do tego przycisku window i po slashu piszemy, jak chcemy, żeby nazywało się nasze, nasza opcja. Napiszemy parking. Teraz chcemy wyświetlić to okienko. Tak więc napiszemy metodę public static void show window I w tym miejscu chcemy zadbać o to, żeby włączyć okienko tylko raz, na przykład jeżeli jest już włączone, żeby go nie włączać drugi raz. E, za nas zrobić to może metoda e, oferowana przez Unity, więc napiszemy editor window kropka get window i podajemy tutaj jakie okienko. Chodzi oczywiście o nasze, więc napiszemy parking window i możemy postawić średnik. Sprawdźmy, czy coś się pojawiło. Jak klikniemy okienko window, zobaczmy, mamy opcję parking. Jak wrócimy jeszcze do skryptu, zobaczcie, skrypt jest na szaro e, i mamy napisane, że nazwa może zostać uproszczona, tak, ponieważ dziedziczymy po tej klasie, nie musimy pisać jeszcze na początku tego, e, tego oznaczenia, możemy je wyrzucić i zostawić po prostu get window, parking window. I teraz, jeżeli przejdziemy do silnika, klikniemy window, e, klikniemy parking, zobaczcie, nasze okienko się wyświetliło, klikniemy window i parking, to otwiera się, nie otwiera się nowe okienko, tylko podświetla nam się nasze istniejące. Żeby wyświetlić jakąkolwiek zawartość w naszym okienku, e, musimy użyć metody onGUI. Możemy napisać onGUI, kliknąć Enter, jest auto increment. OnGUI działa w taki sposób, że wywołuje metody, które wszystkie instrukcje zawarte po onGUI za każdym razem, gdy odświeżamy widok inspektora. Czyli jakbyśmy nie ruszali myszką, nie robili zupełnie nic, to nie będzie się odświeżać. Jest to lepsze niż update, który działa cały czas, no a OnGUI tylko przy odświeżaniu interfejsu. W tym miejscu możemy na przykład dodać jakiś nasz y, label, jakiś nasz tytuł naszego okienka. Żeby to zrobić, piszemy instrukcję G U I layout kropka label i tu możemy dodać nasz label. Możemy nazwać go tak, jak będzie działało nasze okienko, czyli Park Selected Cars. Możemy przejść teraz do silnika i sprawdzić, czy coś się zmieniło. Tak, wyświetliło nam się e, informacja już na górze naszego okienka, e, do czego to okienko będzie służyć, więc mamy już jakiś tytuł. Chcielibyśmy także wyświetlić tutaj jakieś zmienne. Żeby to zrobić, wracamy. Na górze będziemy deklarować nasze zmienne, tak jak klasycznie w przypadku e, zwykłych skryptów i pomyślmy, jakie zmienne chcielibyśmy mieć. Na pewno będzie to, e, gdzie rozpoczyna się nasz parking. Chcemy, żeby nasze e, samochody były parkowane od jakiegoś punktu, więc chcielibyśmy wiedzieć, w jakim punkcie mamy dokładnie zacząć. Do tego posłuży nam zmienna vector trzy parking origin.
Ale chcielibyśmy też znać jakiś offset tych samochodów, e, jakie odstępy będą między nimi, czyli damy vector trzy car offset. Możemy puste miejsce wyrzucić. Jak zapiszemy skrypt, e, te dwie zmienne nie pokażą nam się w okienku. Dzieje się tak, ponieważ w metodzie onGUI musimy zadeklarować je i je w pewien sposób narysować w tym naszym okienku. Więc co musimy zrobić? Musimy napisać editor G U I layout i tutaj może pojawić się pytanie, czym się różni G U I layout od editor G U I layout? E, On, te, te dwie klasy są bardzo podobne i dzielą niektóre funkcjonalności, mają niektóre nawet metody. Ogólnie przyjęło się tak, że editor G U I layout służy do wszystkich rzeczy, z którymi e, możemy dokonać interakcji, które są edytowalne w naszym okienku, a G U I layout do takich statycznych typu tytuł, e, tytuł lub napisy. Editor G U I layout do na przykład zmiennych. Napiszemy editor G U I layout, kropka, vector trzy field i w tym miejscu po, przekazujemy na początku tytuł, jaki ma mieć e, nagłówek ta zmienna, więc nazwiemy ją parking origin po prostu. Parking origin. W tym miejscu musimy przekazać tą zmienną. Editor G U I layout potrzebuje odniesienia, odniesienia, którą zmienną ma wyświetlić, ale to nie wszystko. Jeszcze tutaj na początku chcemy napisać parking origin równa się cała ta instrukcja. Może dla Was wydawać się to trochę dziwne na początku, ale e, słuchajcie, działa to w ten sposób. Editor G U I Layout chce wiedzieć, jaką zmienną ma wyświetlić i ma wyświetlić tą zmienną, a w tym miejscu podajemy, do jakiej zmiennej ma się zapisać modyfikowanie jej. Czyli tutaj ją wyświetlamy i każde modyfikowanie w tym okienku będzie ją, e, będzie ją modyfikować, będzie przypisywać tą wartość z powrotem do tej zmiennej, więc będziemy wyświetlać dobrą zmienną i od razu ją modyfikować. Tak samo chcemy zrobić z car offset, czyli car offset równa się editor G U I layout vector trzy field i będzie car offset i tutaj podajemy oczywiście car offset. Możemy zapisać, sprawdźmy, czy coś się zmieniło. Tak, zobaczmy, wyświetliły nam się dwie zmienne, e, dwa wektory trzy. Możemy je tutaj sobie modyfikować. Oczywiście na razie nic się zupełnie nie dzieje, nic więcej nie zadeklarowaliśmy. Wróćmy zatem do skryptu i możemy zadeklarować w tym miejscu nasz przycisk. Żeby to zrobić, piszemy if G U I layout Button. I tutaj dodajemy nazwę tego guzika. Na jakim, e, jaką nazwę będzie miał guzik? Nazwiemy go Park Cars. Otwieramy nawiasy i w tym miejscu będziemy chcieli e, wybrać wszystkie auta, które są zaznaczone, które zaznaczyliśmy w naszym inspektorze, na przykład w ten sposób, te auta będziemy chcieli zaparkować i jak klikniemy Park Cars, to żeby te auta ustawiły się w tej kolejności, ale tylko zaznaczone. Chcemy, żeby to było rozwiązanie modułowe, żebyśmy mogli użyć go dla różnych pojazdów, a nie od razu, które zadziała na wszystkie, wszystkie. Możemy zapisać sobie do naszej nowej listy GameObject, czyli naszej listy GameObjectów, e, Selected Cars, możemy zaznaczyć, przypisać wszystkie auta, które mamy teraz zaznaczone. E, I bardziej mam tu na myśli, możemy sprawdzić, jakie rzeczy mamy aktualnie zaznaczone w inspektorze. Czyli jeżeli zaznaczymy platformę, ona oczywiście także będzie. E, I żeby to zrobić, piszemy selection kropka gameObjects. Na tę instrukcję też musicie uważać. Możecie zobaczyć, że e, ta instrukcja nie zwraca tylko e, obiektów ze sceny, ale także prefaby i obiekty, które są niemodyfikowalne. Na chwilę obecną będzie dla nas wystarczająco dobrze, ale pamiętajcie w przyszłości, że modyfikowanie obiektów z tego Selection Game Objects może przys- przysporzyć Wam problemów. W tym miejscu będziemy chcieli e, przelecieć pętlą po wszystkich tych e, samochodach zaznaczonych. Nie będziemy używać pętli for each, ponieważ nam iterator z fora się przyda e, do przemnożenia tego offsetu. E, więc napiszmy for int i równe zero, i mniejsze od selected cars length, długość listy i oczywiście i plus plus. Tutaj zamiast przecinka stawiamy średnik. I teraz po prostu będziemy chcieli napisać selected cars od i transform position, czyli będziemy zmieniać pozycję. Nowa pozycja auta to będzie parking origin. E, dodać oczywiście car offset przemnożony przez i. Czyli każdy następny samochód będzie ten offset zwiększać i zwiększać i zwiększać e, i będziemy sobie e, dodawać ją do w, w wyjściowej e, lokalizacji. Jeśli zapiszemy i przejdziemy teraz do silnika, zaznaczymy wszystkie nasze samochody i wybierzemy sobie na przykład origin, niech to będzie minus pięć, a car offset niech będzie jeden. Klikamy park, zobaczcie, auta się ustawiły w jakiejś tam e, kolejności. Możemy dać większy offset, e, zaznaczyć inne miejsce startowe z zera.
Jednak jest tu dalej trochę problem, wszystkie auta są obrócone w jakieś dziwne strony. E, no nie do końca tak wygląda parking, więc jeszcze chcielibyśmy, e, jakoś ustawić jakąś rotację dla tych samochodów. Żeby to zrobić, możemy dodać nowy wektor trzy i nazwać go car Euler rotation. To będziemy oczywiście przechowywać rotację bazową wejściową. Naszą zmienną musimy tak samo, e, zapisać tutaj na dole, czyli car, car e, Euler rotation editor, e, editor G U I layout, vector trzy field, car rotation i będzie car Euler rotation. I na dole będziemy chcieli tą, e, rotację przypisać. Żeby to zrobić, selected cars od i transform rotation. I teraz słuchajcie, rotation jest kwaternionem. Nie możemy tu podstawić po prostu wektora trzy, nie będzie to zupełnie działać. Musimy przetłumaczyć nasz wektor trzy, e, na ten, e, quaternion. Żeby to zrobić, piszemy quaternion, Euler i tutaj podajemy wektor trzy, czyli nasz car Euler rotation. Zapisujemy skrypt, przechodzimy, pojawia się car rotation, klikamy park cars, rotacja zero, dajmy dziewięćdziesiąt i auta są obrócone. Możemy teraz zmniejszyć offset, na przykład na jeden dwadzieścia pięć i parking origin dać jakiś, niech będzie minus dwa i minus dwa. Nawet niech będzie troszkę większy, minus trzy, minus trzy. Zobaczcie, samochody są już mniej więcej zaparkowane. Jednak brakuje im może takiego, takiej lekkiej randomizacji, ponieważ te auta stoją tak idealnie zaparkowane jeden obok drugiego. W prawdziwym życiu raczej nie spodziewamy się, że auta będą tak parkować. E, dodajmy zatem lekki, lekką randomizację. Dodamy nową zmienną typu float, nazwijmy ją y rotation random. E, dlaczego y? Tylko w osi Y będziemy obracać, ponieważ w naszym przypadku, e, na tym parkingu samochody będą skręcone tylko na osi Y. Zobaczcie, że tylko Y się zmienia. Nie spodziewamy się, że jakieś auto zaparkuje tak lub, e, przewróci się na bok. Oczywiście wiem, że takie rzeczy także się zdarzają, ale może na razie nie przewidujmy takich rzeczy. I naszą zmienną float tak samo chcemy, e, z-, zapisać, czyli y rotation random editor G U I layout. I w tym wypadku nie będzie to vector trzy field, ale float field i tak samo y rotation możemy nazwać i podajemy y rotation random.
Teraz chcielibyśmy dodać do naszej rotacji nowy wektor trzy, który uwzględni tą randomową rotację. Czyli piszemy plus new wektor trzy i teraz tak, na x nie chcemy, żeby była rotacja jakakolwiek, piszemy zero F. Teraz na y napiszemy random range i możemy tutaj podać minimum, czyli na minusie y rotation random, a maksimum y rotation random. Zamykamy naszego randoma zero F na Z, ponieważ Z też nie chcemy modyfikować i domykamy wszystkie nawiasy. Zapiszmy. Przejdźmy tutaj do silnika i mamy Y rotation. Jeżeli kliknę Park Cars, oczywiście muszę je najpierw zaznaczyć. Zobaczcie, nic nie zmienia, Y rotation jest zero, ale jak napiszę na przykład dwa, auta przy każdym kliknięciu będą miały od minus dwóch do dwóch e, rotację losową. Dajmy piętnaście, no, może aż nawet za dużo. Niech zostanie coś, coś przykładowo osiem. I teraz zobaczcie, że te auta są zaparkowane e, tak bardziej realistycznie, mają jakiś odchył od osi, wyglądają dużo lepiej. E, takie narzędzie może Wam naprawdę uprościć e, tworzenie scen. Na przykład jeżeli robicie grę właśnie polegającą na parkowaniu samochodu i musicie wiele razy coś zaparkować na scenie albo ustawić po prostu na przykład setkę samochodów na parkingu, dużo szybciej będzie napisać taki, taki właśnie skrypt, takie właśnie okienko, e, niż je ustawiać ręcznie. No i zobaczcie, mamy auta zaparkowane, możemy zmienić sobie oczywiście miejsce, z którego, e, żeby stały, minus cztery, troszkę przesunąć, minus cztery, e, zmieniać ich miejsce, zmieniać ich rotację bazową. Możemy robić naprawdę bardzo, bardzo dużo rzeczy. Zobaczyliśmy, jak tworzyć nasze okienka, ale możemy spróbować także rozszerzyć naszego inspektora. Co mam tutaj na myśli? Zobaczcie, włączę naszego Sphera, naszego kochanego, którego używaliśmy już nieraz. Trochę go sobie powiększę. I zobaczcie, mamy tutaj zmienne mesh renderer, force, speed, ale może chcielibyśmy na przykład dodać tu przycisk, który by wywoływał jakąś metodę. Na przykład my, włączając grę, zmieniamy tej, kolor tej piłki. On, ona, ta piłka nasza przyjmuje kolor zupełnie losowy. Może chcielibyśmy jeszcze w inspektorze sprawdzić, jaki będzie kolor, albo jakie są dostępne kolory. Żeby to zrobić, możemy stworzyć nowy skrypt. C Sharp script i nazwijmy go Ball Editor. Ok, włączam, włączmy skrypt. Jesteśmy już w skrypcie. Teraz tak, dwie instrukcje z samej góry możemy usunąć, nie będą nam zupełnie potrzebne i napiszemy using Unity Editor, jak było to wcześniej. A oczywiście nie będziemy dziedziczyć także po MonoBehavior, tylko napiszemy editor I teraz najważniejsza rzecz. Chcemy rozszerzyć edytor naszej klasy ball. Tej klasy. Żeby to zrobić, stworzyliśmy nowy skrypt, który będzie rozszerzał tą piłkę. Ten skrypt sam w sobie nie będzie na tej piłce, on będzie tylko wiedział, że musi rozszerzyć funkcjonalność tej klasy. Musimy poinformować naszą klasę, że będziemy właśnie to robić, dlatego otwieramy nagłówek i piszemy custom editor, otwieramy nawias, piszemy type of i tu podajemy typ. W naszym wypadku będzie to ball. Zapisujemy. Metoda start i update, e, jak widzicie, jest na biało, możemy je usunąć, nie będą nam potrzebne. I teraz napiszemy override on inspector G U I. Chcemy nadpisać tą metodę. Jedna bardzo ważna rzecz na początku. On Inspector G U I decyduje o tym, co będzie narysowane w naszym inspektorze. Mamy tutaj metodę base, która wywołuje bazową metodę z klasy editor. Słuchajcie, jeżeli ona tutaj będzie e, cały czas widoczna, base on inspector G U I, i zaznaczymy naszą piłkę, zobaczcie, że te zmienne, które zadeklarowaliśmy w tym skrypcie ball, to mesh renderer, force i speed, jest cały czas widoczne. Jeżeli tutaj tego base'a na przykład zakomentujemy i zapiszemy skrypt i wrócimy do silnika, chwilę poczekamy i zaznaczymy naszą piłkę, zobaczcie, że te zmienne zniknęły. Nie ma żadnej zmiennej. Teraz wszystkie zmienne będziemy musieli tutaj dodać sami, e, więc usuwamy wszystko to, co ball chciał wyświetlić. W tym przypadku my jednak wolelibyśmy na razie zostawić, więc zapisujemy tego base'a, wracamy do silnika, chwilę czekamy, zaznaczamy naszą piłkę, zmienne są z powrotem. Teraz dodamy sobie jakiś nasz przycisk, y, żeby wyświetlić, y, żeby, żeby dokonać jakiejś akcji. Jak możemy to zrobić? Napiszemy if G U I layout kropka button. Tutaj otwieramy nawias i piszemy na przykład pick random color, ponieważ będziemy chcieli wywołać metodę z naszej piłki, y, żeby zmienił się kolory. Otwieramy nawiasy i możemy wywołać teraz na naszej piłce. Jest jeden problem. Nie mamy do niej referencji, a bardzo byśmy chcieli. Jak możemy to zrobić? Możemy zadeklarować nową zmienną typu ball i nazwać ją nasz ball. I teraz, słuchajcie, jest coś takiego jak target, zmienna. Target jest to, jak widzimy w opisie, the object being inspected. Tak jak tu zadeklarowaliśmy ball, wiemy, że nadpisujemy e, inspektorze tę, tą, tą klasę ball, więc możemy mieć odniesienie, możemy mieć referencję do właśnie tego balla. Napiszemy target.
Tylko to zwrócony zostanie jako object. Musimy jeszcze zrobić tak zwane rzutowanie, czyli otwieramy nawias, piszemy ball, zamykamy i teraz ten object przerzutowaliśmy na ball i mamy odniesienie do naszej piłki. Więc tu możemy napisać ball i nasza metoda nazywała się changeColor. Możemy otworzyć, zamknąć nawias, zapisać. Wróćmy do naszego skryptu, do silnika. Pojawił się pick random color. Klikamy, zobaczcie, piłka przybiera jakiś kolor zupełnie losowy i możemy to zrobić z poziomu inspektora. Fajna opcja, jeżeli chcemy na przykład po prostu przetestować funkcjonowanie e, jakichś, e, jakichś rzeczy, czy nasze metody dobrze działają, a nie chcemy uruchamiać gry. Możemy dopisać jedną e, szybką metodę i nazwać ją public void reset color, ponieważ chcemy, żeby na przykład wróciła do koloru bazowego i po prostu napiszemy, tak jak jest tutaj na górze, mesh renderer, tylko nie kolor randomowy, tylko color kropka white. I w naszym skrypcie w ball editor możemy napisać if G U I layout button reset color i napiszemy ball reset color. Możemy wrócić do naszej piłki i zobaczcie, mamy pick random, reset i jest biały. Możemy także zmienić e, kolejność wyświetlania tych rzeczy, tych dwóch przycisków. E, możemy sprawić, żeby były obok siebie. Żeby to zrobić, możemy zadeklarować G U I layout begin horizontal i oznacza to, że teraz od tego miejsca wszystkie guziczki będą właśnie w tej orientacji horyzontalnej. Jeżeli chcemy to zakończyć, na końcu oznaczamy end horizontal. Dobrym nawykiem może być jeszcze fakt, żeby zrobić tutaj lekkie wcięcie, żebyśmy od razu widzieli. Ewentualnie sobie dopisać jakiś tutaj region, że zaczęliśmy, albo komentarz, żeby to można było lepiej wizualnie rozróżnić. Na przykład hashtag region horizontal. Żeby w ten sposób, przykład. I na dole samym end region. Jak zaznaczymy nasz przycisk, zobaczcie, że mamy obok siebie nasze przyciski. Pick random color, klikając zmienia reset, wraca do, do naszego poprzedniego koloru. W tym odcinku byłoby to na tyle. Poznaliście metody tworzenia własnych okienek, którymi możecie modyfikować grę, pisać bardzo fajne funkcjonalności, które pomogą Wam w tworzeniu gry, typowe narzędzia oraz jak możecie rozszerzyć funkcjonalność in-, inspektora, dodając tu jakieś przyciski i proste rzeczy. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia.